Pewnie trudno jest po takim meczu rozmawiać z dziennikarzami i tłumaczyć przyczyny porażki.
Tym bardziej, że zdarza się to drugi raz pod rząd, można powiedzieć, i widoczne jest to, że zwycięstwo było o krok. Znowu błędy na dystansie i tracone pozycje, a także przegrane starty. No, teraz ciężko jest podjąć jakąś sensowną decyzję i stwierdzić, co było tak do końca przyczyną tej porażki. Być może błąd leży gdzie indziej, gdzie po prostu przed meczami z Bydgoszczą i Grudziądzem zdecydowaliśmy się na przygotowywanie tak twardego toru, który tak do końca okazał się gdzieś tam handicapem bardziej dla gości niż dla gospodarzy. I takie jest moje zdanie na ten temat na dzień dzisiejszy. Aczkolwiek no nie unikam tego, że zawodnicy też co niektórzy popełnili kilka błędów i zawiedli nasze oczekiwania i na pewno z tego też wyciągniemy jakieś wnioski.
Wiem, że nie jest łatwo rozmawiać po takim meczu jak dzisiaj, tym bardziej, że jest to nasza druga porażka z rzędu, ale kilka słów komentarza, dlaczego 44-46?
No, co mogę powiedzieć? No, ciężko w ogóle cokolwiek, tak jak mówisz, powiedzieć po takim spotkaniu. No nie jest, nie wiem, no po prostu no, każdy z nas się męczy i to widać na torze, także no co tu dużo mówić, no trzeba wyciągnąć jakieś wnioski, może zmienić tor, może coś, po prostu trzeba coś zmienić, żeby no, nie było takiej klęski jak start.